Siemano, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób można zarobić pieniądze bez podejmowania ryzyka. Zobaczcie, tutaj mam kupon i teraz płaciłem, yy, postawiłem sto czterdzieści złotych i mogę wygrać trzysta dziewiętnaście złotych, ale mogę wypłacić sto osiemdziesiąt dwa złote i czterdzieści jeden groszy, czyli zarobić czterdzieści dwa złote i czterdzieści jeden groszy. W jaki sposób? Z tego względu, że postawiłem na trzy kursy. jeden sześćdziesiąt, jeden trzydzieści pięć, jeden dwadzieścia. I teraz zobaczcie. Sytuacja wygląda tak, że kurs, który był jeden sześćdziesiąt na Ambro, teraz wynosi jeden szesnaście. E, kurs na Park, który wynosił jeden trzydzieści pięć, wynosi teraz jeden czternaście. Oraz kurs, który wynosił e, na, już patrzę, e, na Tyburskiego jeden dwadzieścia wynosi teraz jeden trzynaście i w ten sposób ze względu na spadek kursów mogę wypłacić sto osiemdziesiąt dwa złote czterdzieści jeden groszy, czyli zarobić ponad czterdzieści złotych bez ponoszenia ryzyka. Tylko trzeba wiedzieć też i się domyślić, że te kursy będą spadać. Ja postawiłem to prawie miesiąc temu. Tak więc, y, przez ten prawie miesiąc czasu ludzie zaczęli stawiać, bo też widzieli tak jak ja faworytów w tych zawodnikach i stawiali na nich, y, i po prostu kursy zaczęły systematycznie spadać i w ten sposób, e, mam możliwość cashoutu wyższego niż kwota, na którą postawiłem. Oczywiście gdybym postawił większą kwotę, mógłbym wygrać więcej.